Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia C A D C A M kropka P L i w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób zamodelować taką część w Onshape. Onshape jest systemem C A D trzy D działającym z poziomu przeglądarki internetowej i aby uruchomić Onshape, nie potrzebujemy mocnego sprzętu, potrzebujemy stabilnego połączenia z internetem i z Onshape możemy korzystać nawet na słabszych urządzeniach. Jeżeli możemy uruchomić przeglądarkę, to z dużym prawdopodobieństwem uruchomimy też Onshape i Onshape działa również na tabletach. Także jeżeli potrzebujesz mobilności, to Onshape może być fajnym rozwiązaniem. Jeżeli chciałbyś poznać podstawy Onshape, to przygotowałem też szkolenie z podstaw modelowania trzy D w tym systemie. Jest to szkolenie, które krok po kroku wprowadza do pracy z Onshape i do parametrycznego modelowania trzy D. Jeżeli chodzi o tę część, to poza tym, że pokażę Ci, w jaki sposób przygotować tę część w Onshape, to podobną część zaprojektują Piotrek z kanału TechTutor i Artur z kanału InzynierProgramista. Piotrek zaprojektuje tę część w Autodesk Fusion, a Artur zaprojektuje tę część we FreeCADzie. Linki do filmów Piotrka i Artura umieszczam w opisie pod tym filmem i nie wiem, w jaki sposób oni podejdą do zaprojektowania tej części, ale myślę, że będzie to ciekawe, ponieważ pokażemy, że system C A D to tylko narzędzie i niezależnie od tego, czy korzystasz z Onshape, z Fusion, czy z FreeCAD, czy z jakiegokolwiek innego systemu C A D trzy D, to możesz projektować tego typu części. Oczywiście, jeżeli chodzi o proste części, to w każdym z tych systemów możemy takie części zrobić, a różnice pomiędzy systemami tak naprawdę wychodzą w przypadku projektowania bardziej złożonych części, ale wielu z nas potrzebuje systemu C A D trzy D do projektowania prostych części i w wielu przypadkach to na przykład FreeCAD może być systemem C A D trzy D, który będzie wystarczający. A FreeCAD ma tę zaletę, że jest w pełni darmowy i jest niezależny od firm i działa na komputerze, więc FreeCAD też może być ciekawym rozwiązaniem. I jeżeli chciałbyś poznać podstawy FreeCADa krok po kroku, to również mam takie szkolenie i link do tego szkolenia też zamieszczę w opisie pod tym filmem. A jeżeli chcesz przetestować Onshape, to w opisie zamieszczam link do Onshape. I ok, przejdziemy teraz do Onshape i pokażę Ci, w jaki sposób utworzyć tę część w tym systemie. Przejdę teraz do nowego pliku i tak, przejdę teraz do utworzenia tej części. Nie będę szczegółowo omawiał wszystkich operacji, tylko po prostu pokażę Ci, jak zaprojektować tę część. Rozpoczniemy tutaj od utworzenia szkicu na płaszczyźnie top. Zaznaczam tę płaszczyznę i wybieram tworzenie szkicu. Klikam prawym i wybieram View Normal to Sketch Plane, tak żeby ustawić się w widoku normalnym do płaszczyzny szkicu. Wyłączę widoczność pozostałych płaszczyzn układów współrzędnych i tutaj rozpocznę od utworzenia prostokąta, którego punkt środkowy będzie leżał w punkcie początku układu współrzędnych i utworzę prostokąt o wymiarach na przykład dwieście na osiemdziesiąt milimetrów. OK.
Zatwierdzam szkic i na podstawie tego szkicu utworzę bryłę o wysokości dziesięciu milimetrów. OK, i tutaj jeszcze przy okazji do nawigacji wykorzystuję urządzenie SpaceMouse od trzy D Connexion i w opisie pod tym filmem też zamieszczam link do tego urządzenia. Korzystam z podstawowej wersji SpaceMouse, która pozwala właśnie na taką płynną nawigację. I ok, przejdę teraz do utworzenia kolejnych cech tej bryły. I teraz utworzę otwory w narożach tej bryły i zrobię to w taki sposób, że utworzę jeden otwór na podstawie szkicu. Wciskam klawisz N, aby przełączyć się do widoku normalnego na płaszczyznę szkicu i rysuję okrąg o średnicy dziesięciu milimetrów. Wybieram wymiarowanie i określam odległości otworu od krawędzi bryły na dziesięć milimetrów w dwóch kierunkach. OK. Akceptuję to i na podstawie tego okręgu utworzę otwór w bryle. Też robimy to za pomocą operacji extrude i tutaj wybieram przez wszystko i usuwanie materiału i akceptuję tę operację. I teraz utworzę kopię tych otworów w pozostałych narożach bryły i zrobię to za pomocą operacji mirror. Wybieram tę operację, tutaj wybieram cechy do odbicia lustrzanego, wskazuję cechę i wskazuję płaszczyznę do odbicia lustrzanego. Wybieram płaszczyznę front i akceptuję tę operację i robimy kolejną operację mirror i tutaj wybieram opcję, aby wykonać odbicie lustrzane cech. Wskazuję te dwie cechy i wskazuję płaszczyznę odbicia lustrzanego i akceptuję tę operację. Wyłączam widoczność tych płaszczyzn i teraz zaznaczam tę ściankę i wybieram opcję tworzenia szkicu i wciskam klawisz N, tak żeby przełączyć się do widoku normalnego na płaszczyznę szkicu. Następnie wybieram rysowanie prostokąta i rysuję prostokąt, którego pierwsze naroże będzie powiązane z krawędzią bryły i drugie naroże też powiążemy z drugą krawędzią bryły. Teraz określimy ten wymiar i zwróć uwagę, że jak przejeżdżam kursorem w pobliże wymiaru, to aktywuje się pole i mogę tutaj wprowadzić wymiar. I jako ten wymiar wpisuję tutaj piętnaście milimetrów. OK. Wciskam Escape, aby zakończyć polecenie rysowania prostokąta i wybieram wymiarowanie, zaznaczam ten punkt, zaznaczam naroże bryły i tutaj wpisuję dwadzieścia milimetrów. OK. Zmienię ten wymiar na dwadzieścia pięć. OK, akceptuję szkic i teraz utworzę wyciągnięcie. Na podstawie tego obszaru zaznaczam ten obszar, wybieram operację wyciągnięcie i tutaj utworzę wyciągnięcie na czterdzieści pięć milimetrów.
Akceptuję i w taki sposób mamy kolejny fragment bryły. Tylko tutaj zwróć uwagę, że mamy te ścianki pochylone. I takie pochylenie zrobimy za pomocą operacji draft. Wybierz tą operację i tutaj wskazujemy płaszczyznę neutralną, wskazuję tę płaszczyznę i następnie wskazuję ścianki do pochylenia. Wskazuję tę ściankę, wskazuję tę ściankę. Tutaj określamy kąt, ustawiamy wartość trzy stopnie i akceptujemy i mamy pochylone ścianki. OK, przejdziemy teraz do utworzenia kolejnej cechy. Zaznaczam tę ściankę, wybieram tworzenie szkicu i przełączam się na widok normalny do płaszczyzny szkicu i tutaj utworzę okrąg w taki sposób, aby środek okręgu leżał w jednej linii z punktem początku układu współrzędnych. Najeżdżam na ten punkt, tutaj pojawia się taka linia pomocnicza. Jak ta linia jest aktywna, klikam lewym przyciskiem myszy i następnie klikam lewym przyciskiem myszy, aby określić położenie drugiego punktu i tutaj jako średnica okręgu wpisuję czterdzieści pięć milimetrów i następnie wybieram wymiarowanie, tak żeby określić odległość punktu środkowego okręgu od początku układu współrzędnych i tutaj jako odległość wpisujemy dwadzieścia pięć milimetrów. Akceptujemy wybór i na podstawie tego obszaru utworzymy wyciągnięcie na pięćdziesiąt milimetrów. OK. I tutaj zaznaczamy opcję draft, tak żeby określić kąt i określamy kąt wyciągnięcia trzy stopnie, ale klikamy ten przycisk tak, żeby ten kąt był wykonany w tę stronę i akceptujemy wybór. OK, teraz przejdę do edycji tego szkicu, ponieważ tutaj pomiędzy tymi elementami jest za mała przerwa. I tak, jeżeli chodzi o tę część, to wymiary tej części są nieistotne. Tutaj celem tych filmów jest pokazanie tego, w jaki sposób można taką część po prostu utworzyć w danym systemie C A D trzy D, ale trochę edytuję położenie tej cechy, dlatego przechodzę do edycji tego szkicu. Klikam tutaj dwukrotnie lewym przyciskiem myszy i zmienię ten wymiar z dwudziestu pięciu na na przykład dziesięć milimetrów i akceptuję wybór. OK. I teraz przejdziemy do utworzenia kolejnej cechy. Zaznaczam tę ściankę, wybieram tworzenie szkicu, wciskam klawisz N i utworzę kolejny okrąg, tak żeby środek okręgu leżał w jednej linii z punktem początku układu współrzędnych i ten okrąg utworzę o średnicy czterdziestu milimetrów. I teraz wybieram wymiarowanie i określę odległość punktu środkowego okręgu od początku układów współrzędnych na pięćdziesiąt milimetrów. Akceptuję to i na podstawie tego obszaru dodam kolejną cechę za pomocą operacji extrude i tutaj Określam wysokość tego fragmentu bryły na trzydzieści pięć milimetrów i podobnie jak w poprzednim przypadku zaznaczam opcję draft i tworzę wyciągnięcie pod kątem. Jeżeli chodzi o ten fragment bryły, to tutaj nie mogliśmy użyć opcji draft, ponieważ ta opcja pochyliłaby również boczne ścianki, a tutaj w tym przypadku akurat pochylenia do bocznych ścianek nie chcemy dodawać. Ok, akceptuję tę cechę i mamy coś takiego. I teraz dodamy kolejne cechy. Też tak krok po kroku będziemy tworzyli kolejne fragmenty bryły, dlatego tworzę kolejny szkic na tej ściance i tutaj utworzymy kolejne cechy. I tak, wybieram polecenie rysowania prostokąta i rysuję prostokąt w taki sposób, aby środek prostokąta leżał w jednej linii z punktem początku układów współrzędnych. Jeżeli chodzi o ten dłuższy wymiar, to ten wymiar w tym momencie jest nieistotny, a jeżeli chodzi o ten krótszy wymiar, to tutaj wpisuję dziesięć milimetrów. OK. I tak, w Onshape możemy pracować tak, że tworzymy szkic i na podstawie szkicu tworzymy cechę i następnie tworzymy kolejny szkic i tworzymy kolejną cechę, ale możemy też utworzyć szkice tak jakby kilku fragmentów bryły w jednym szkicu, a następnie poszczególne fragmenty szkicu możemy wykorzystać do różnych operacji. I teraz pokażę Ci, w jaki sposób można to zrobić. Po prostu utworzę kolejne szkice do kolejnych fragmentów bryły i jednego szkicu użyjemy do trzech operacji wyciągnięcia. Tworzę po prostu kolejne prostokąty. OK, i zrobimy następny prostokąt, tylko tutaj określimy już długość tego boku na dwadzieścia milimetrów. OK, długość drugiego boku zostaje dziesięć, ona została utworzona automatycznie, ponieważ podczas rysowania prostokąta najechałem kursorem w to miejsce i zostało tutaj zastosowane automatyczne wiązanie określające to, że długość tego krótszego boku prostokąta jest taka sama jak tych prostokątów. Ok, wciskam klawisz Escape, aby odwołać polecenie rysowania prostokąta i teraz wybieram wiązanie zbieżności i określę zbieżność pomiędzy tym punktem a tą krawędzią bryły i to samo zrobimy z tymi pozostałymi punktami. Określamy zbieżność tak jakby pomiędzy tą górną krawędzią, ponieważ na podstawie tych szkiców utworzymy wyciągnięcie i jak utworzymy te prostokąty w taki sposób, że te punkty będą pokrywały się z tą krawędzią, to podczas tworzenia wyciągnięcia na wysokość mniejszą niż wysokość tych cech, wyciągnięcie zostanie utworzone prawidłowo.
Ok, tutaj wciskam kontrol Z, ponieważ położenie tego naroża zostało powiązane z tą krawędzią, ale w tym miejscu. To by w niczym nie przeszkadzało, też byśmy otrzymali poprawną cechę, ale zrobię to tak, że przesunę trochę ten punkt, jeszcze raz wybieram wiązanie coincident i dodaję wiązanie zbieżności w tym miejscu. I ok, mamy taki szkic i na podstawie tego szkicu utworzymy trzy operacje wyciągnięcia. Akceptuję ten szkic i robimy to tak. Wybieram operację extrude. Tutaj zaznaczam obszary, na podstawie których chcę utworzyć wyciągnięcie, ale jak widzisz, został zaznaczony tylko ten obszar i na podstawie tego obszaru nie będzie to wykonane poprawnie, dlatego chwilowo wyłączam widoczność bryły i wskazuję kolejne fragmenty tego prostokąta. Teraz włączam widoczność bryły i tutaj tak, przełączam się na opcję Add, tak żeby utworzyć kolejny fragment bryły, który będzie połączony z poprzednim fragmentem bryły. Domyślnie była tutaj wybrana opcja New i jeżeli byśmy to zostawili, to po prostu na podstawie tego szkicu zostałaby utworzona nowa bryła. Następnie określamy długość wyciągnięcia na czterdzieści milimetrów i akceptujemy i mamy kolejny fragment bryły. I teraz dodamy kolejne wyciągnięcia, ale jak widzisz, szkic jest niewidoczny i żeby zaznaczyć ten szkic, to po prostu musimy włączyć widoczność szkicu. I teraz tak, teraz wyłączę widoczność bryły, zaznaczam obszary, na podstawie których chcę utworzyć kolejny fragment bryły. OK. Wybieram operację extrude i tutaj tworzymy wyciągnięcie na trzydzieści milimetrów. OK. Tutaj wybrana jest opcja Add, akceptujemy to i mamy kolejny fragment bryły i następnie zaznaczamy te obszary, wybieramy operację extrude, włączam widoczność bryły, przełączam się na opcję Add i tutaj wysokość dwadzieścia milimetrów, wciskam Enter i akceptuję i mamy coś takiego. Wyłączam widoczność szkicu i utworzyliśmy na podstawie jednego szkicu trzy operacje wyciągnięcia. Ok, teraz utworzymy otwory w tych fragmentach bryły. Rozpoczniemy od utworzenia otworu w tym miejscu i utworzymy otwór na podstawie szkicu. Zaznaczam tę ściankę, wybieram tworzenie szkicu, wciskam klawisz N, żeby przełączyć się do widoku od góry na płaszczyznę szkicu i wybieram rysowanie okręgu i tutaj szukam punktu środkowego tej krawędzi bryły.
Jak ten punkt jest aktywny, klikam lewym przyciskiem myszy i następnie klikam lewym przyciskiem myszy, aby określić położenie drugiego punktu i jako średnica okręgu wpisuję trzydzieści milimetrów i tutaj utworzę od razu drugi okrąg o średnicy dwudziestu milimetrów. Akceptuję i teraz tak. Na podstawie tego jednego szkicu utworzymy dwa otwory. Pierwszy otwór, ten mniejszy, zrobimy przelotowy. Zaznaczam ten otwór, wybieram operację extrude, przełączam się na opcję Remove i tutaj wybieram opcję Through All i klikam OK. I mamy otwór przelotowy. Następnie włączam widoczność tego szkicu, zaznaczam ten obszar, wybieram operację extrude, Remove i tutaj głębokość piętnaście milimetrów i akceptuję. I w taki sposób utworzyliśmy te otwory. Wyłączam widoczność szkicu i to samo robimy w tym miejscu. Tworzymy nowy szkic. Rysuję dwa okręgi. Pierwszy okrąg o średnicy trzydziestu milimetrów i drugi okrąg o średnicy dwudziestu milimetrów. Akceptuję i tak jak poprzednio. Pierwszy otwór przelotowy. OK, włączam widoczność szkicu i wskazuję obszar, na podstawie którego utworzę drugi otwór na głębokość piętnaście milimetrów. Akceptuję i wyłączam widoczność szkicu i mamy coś takiego. I teraz dodamy zaokrąglenia krawędzi. Wybieramy polecenie fillet i wskazujemy krawędzie do zaokrąglenia. Dodamy tutaj wszędzie takie same promienie, więc po prostu zaznaczam wszystkie krawędzie do zaokrąglenia. Po prostu klikam na te krawędzie lewym przyciskiem myszy. Klikamy OK i zaokrąglenia zostały dodane. I teraz dodamy faski. Wybieram operację chamfer i na początku dodamy faski w narożach bryły. Po prostu wskazujemy naroża i określamy wymiar faski. OK. I teraz dodamy faski o innym wymiarze. Wybieram operację chamfer, określam wymiar faski na jeden milimetr i wskazuję tę ściankę, tę ściankę i tę krawędź i tę krawędź i akceptuję tę operację.
I ok, w taki sposób możemy utworzyć taką bryłę w Onshape. Oczywiście jest to jeden z kilku sposobów na utworzenie tej części, ale tutaj chciałem pokazać Ci taki sposób krok po kroku. Jeżeli chciałbyś poznać podstawy pracy w Onshape trochę bardziej szczegółowo, chciałbyś zapoznać się z tym oprogramowaniem krok po kroku w sposób uporządkowany, to zachęcam Cię do udziału w moim szkoleniu na stronie kursy kropka akademia cad cam kropka p l. Link do szkolenia zamieszczam również w opisie pod tym filmem. A jeżeli chcesz zobaczyć, w jaki sposób zaprojektowali tę część Piotrek z kanału TechTutor i Artur z kanału InzynierProgramista w innych systemach C A D trzy D, to w opisie pod tym filmem zamieszczam linki do filmów Piotrka i Artura. I na tym zakończymy. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię również do subskrybowania tego kanału.